Jest taki głos w naszej głowie, który potrafi być wyjątkowo bezlitosny. To surowy wewnętrzny krytyk. Ten głos mówi: trzeba było myśleć wcześniej, znowu to samo, jak zwykle. Inni by sobie poradzili, a ty jak widać nie. To ten głos, który nie tylko rani emocjonalnie, ale on wręcz nas przytłacza. Neurologiczne badania nad samokrytyką, takie jak te prowadzone przez Longa i innych badaczy, pokazują, że aktywacja tego wewnętrznego krytyka wiąże się z aktywacją obszarów mózgu odpowiedzialnych za, uwaga, odczuwanie bólu i zagrożenia. Co więcej, ten intensywny stan blokuje nam dostęp do naszych zasobów, które pomagają regulować emocje. Czyli zamiast dawać siłę do działania i podnoszenia się, zamykamy się pod ciężarem własnego osądu.